Tygrys syberyjski a tygrys bengalski. Czym się różnią? Oczywiście najczęściej uznajemy te tygrysy za jeden gatunek, że tych podgatunków właściwie nie ma. Ale w rzeczywistości jest całkowicie inaczej. Tych podgatunków jest kilka, a do niedawna, zanim spowodowaliśmy, że ich ubyło, było ich nawet dosyć sporo. Ale czym się różni tygrys bengalski od tygrysa syberyjskiego? Oczywiście oba te podgatunki są największymi podgatunkami tygrysów i najczęściej te syberyjskie są troszkę większe od tych bengalskich, dlatego często się mówi, że tygrys syberyjski jest największym z tygrysów. Bengalskie ważą do około 260 kg, syberyjskie do 305. To są takie uśrednione wartości, czyli jak widać bengalskie są troszkę mniejsze. Największe różnice pomiędzy nimi wynikają z tego, gdzie one mieszkają. Oczywiście tygrys bengalski to są Indie, Bangladesz, Nepal, południowe Chiny, czyli regiony, gdzie ta temperatura jest dosyć wysoka, niekiedy bardzo wysoka. Mieszkają w wiecznie zielonych lasach liściastych, lasach namorzynowych, na łąkach, w pobliżu wody. Tamte temperatury nie spadają jakoś drastycznie, jest tam bardzo ciepło. Natomiast tygrysy syberyjskie, no jak sama nazwa wskazuje, kiedyś swoim zasięgiem obejmowały naprawdę potężny obszar Syberii i niestety teraz jest ich o wiele mniej, no i zamieszkują o wiele mniejsze terytoria. I pamiętajmy, że tam w czasie zimy te temperatury mogą dochodzić, a nawet niekiedy przekraczać minus 40 stopni. I tygrys bengalski jest do tego świetnie przystosowany. Nie mówiąc o tym, że to jego futro na czas zimy gęstnieje, staje się o wiele bardziej ciepłe, izolujące. Do tego jako jedyny z tych podgatunków potrafi gromadzić taką nawet 5-centymetrową warstwę tłuszczu na brzuchu, po prostu żeby nie tylko izolować, ale też żeby mieć zapasy na zimę, żeby mieć z czego brać tą energię. I pomimo, że te różnice mogą się wydawać duże, tak jak teraz mówię, to jednak to są tylko podgatunki i te różnice nie są aż tak duże. Stawiając obok siebie oba tygrysy, naprawdę niewiele osób będzie w stanie rozróżnić, który to który, który to który podgatunek. Pamiętajmy tylko, że tygrysy syberyjskie, ta ich sierść troszkę się różni od bengalskich. Do tego w czasie zimy można powiedzieć, że troszkę blednie. Nie mylmy tutaj tygrysów syberyjskich z tymi biało-czarnymi. I ta sierść po prostu dostosowuje się troszkę bardziej do tych warunków. Dzięki temu są one w stanie ukryć się, maskować. Kolejne różnice to to, na co polują. Pamiętajmy jednak, że to wszystko wynika z tego, jakie zwierzęta spotykają. Oczywiście w tych strefach, gdzie jest tygrys bengalski, ta zwierzyna jest całkiem inna.
bardziej przystosowane do tych, można powiedzieć, tropikalnych warunków. Natomiast tam, gdzie jest tygrys syberyjski, no to oczywiście te zwierzęta są całkiem inne. Kolejną różnicą jest to, że tygrysy syberyjskie z reguły omijają ludzi, nie atakują nas, nie wchodzą w konfrontację, wolą się wycofać, nie stosują, nie uważają nas za, można powiedzieć, pożywienie, za przeciwników i po prostu się wycofują. Niestety tygrys bengalski nie jest taki przyjacielski, o wiele częściej dochodzi do jego ataków na człowieka. On się nie wycofa i z reguły to my musimy się wycofać. On jest bardziej niebezpieczny w stosunku do ludzi. Pamiętajmy też, że niestety, ale tygrysów syberyjskich jest bardzo niewiele. Jest ich, można powiedzieć, poniżej 500, około 500 sztuk. W latach 40. można by było je naprawdę zmieścić w liczbie 30-40. Natomiast tygrys bengalski, chociaż też jest go niewiele, to jednak jest go około 2,5, może do 3000, czyli kilkukrotnie więcej niż tygrysa syberyjskiego. Dziękuję za uwagę. W najbliższym czasie opublikuję materiał ogólnie o tygrysach, o poszczególnych podgatunkach, waga, charakter, na co polują, gdzie mieszkają, troszkę historii, więc już teraz zapraszam do zasubskrybowania i naciśnięcia dzwoneczka. Dziękuję za uwagę.